Tutaj jest drugi typ kłody bartnej. Ta kłoda jest dużo większa. Mam bardzo duży spód. Ze względu na to, że nie będzie wisieć na drzewie, tylko będzie stawiana na ziemi, na podkładce dodatkowo, żeby trawa jej nie zarastała. Dlatego ten spód jest taki duży, żeby maksymalnie odizolować gniazdo pszczół od wilgoci i też, żebym się nie musiał tak strasznie schylać do nich. Jak widzicie, ta bardziej jest jeszcze w trakcie drążenia. Tutaj jeszcze dużo pracy przede mną, ale na spokojnie, one będą i tak dopiero ustawiane w przyszłym roku. Mam tutaj takie trzy. Właściwie mam ich 5, ale ustawiał będę 3, bo taki ciekawy projekt realizuję, o którym pewnie na innych filmach opowiem. Jak widzicie, wybieram sobie drzewo już w miarę wypróchniałe w środku, co bardzo mi ułatwia pracę. Mam taką możliwość, ponieważ jestem drwalem i mam dostęp do takiego drewna.